Dzień dobry, witam serdecznie. Chciałabym dzisiaj, proszę Państwa, powrócić do tematu i może poddać do dalszych rozważań możliwość polepszenia swoich czy zmiany swoich losów za pomocą myśli poprzez ścieżki, budowanie nowych ścieżek neuronalnych. I do tego, jak wspominałam ostatnio, konieczna jest uważność, czyli świadomość bycia tu i teraz, świadomość tego, co robimy, co myślimy, jak myślimy, po prostu uważność na całe nasze otoczenie i na nas samych wewnętrznie. Naprawa naszych schematycznych sposobów myślenia i zachowania, czyli zbudowanie od nowa, od podstaw swojej uważności, świadomości bycia tego, co robimy, co myślimy tutaj i teraz, nie wczoraj, nie jutro, ale właśnie teraz, jest bardzo złożonym procesem, mało tego, jest trudnym procesem. Im więcej lat za nami, tym nam trudniej, bo mamy całe pokłady nawykowych, wyuczonych sposobów reagowania na zewnętrzne czynniki, jak również na nasze własne wewnętrzne sygnały z organizmu. Oto typowe zachowanie nawykowe, czyli jedzenie bez świadomości jedzenia, połączone z wpatrywaniem się w telefon komórkowy. Ćwiczenie świadomego oddechu. Od tego zacznijmy. Przy okazji zmieniając swoje płytkie oddychanie górną częścią, tutaj klatką piersiową, sprawmy, by poruszał się przy naszym oddychaniu brzuch. Jest to oddychanie przeponowe, ładujące do naszego organizmu o wiele więcej powietrza i tlenu, który oczywiście bardzo korzystnie wpływa na całość. Ćwiczę sylwetkę, a co za tym idzie oddychanie przeponą. Mamy tendencję do kulenia ogona, a więc musimy wystawić pupę, wysunąć klatkę piersiową i próbować oddychać brzusznie. Niech się unosi brzuch, nie klatka piersiowa. Wówczas dostarczamy więcej tlenu, o wiele więcej do organizmu. Zanim przejdziemy do pracy nad myślami i torowaniem sobie nowych ścieżek neuronalnych mózgu, no musimy potrenować troszeczkę. Zacznijmy od łatwiejszych tematów, bo nie jesteśmy w stanie tych myśli bez treningu ogarnąć.
Proponuję, żeby skupić się na szczególe. Po prostu spróbować, czy jesteś w stanie skupić się na błahostce dosłownie, która jest w Twoim otoczeniu. Proszę spojrzeć na przykład na kwiat doniczkowy, policzyć liście, sprawdzić, czy jesteś w stanie zatrzymać się i skupić. Nie rozprzestrzeniać myśli, tylko skupić je na tym jednym. To może być chwileczka, ale już jest pierwszy mały krok. Może być następny kroczek, na przykład ja uwielbiam sobie patrzeć na chmury w trakcie spaceru i wyobrażać sobie te kształty jako jakieś konkretne istoty, przedmioty. To też jest rodzaj skupienia. Skupmy się na tym, idąc na drzewie. To drzewo żyje, jest żyjącą istotą i może spróbujmy się z nim scalić tak mentalnie. Przyznaję się do tego, że sama eksperymentuję dopiero i nie jestem w stanie jeszcze całości ogarnąć. Natomiast widzę, że no, ta uważność jednak przychodzi z biegiem czasu. Nie poprzestaję na tych takich sentencjach, które krążą ostatnio. Tam karma wraca, albo tym dobro wraca, co dajesz, to dostajesz. Bo to jest takie nieświadome prawie, że bo to takie właściwie pod tytułem, no jestem świadoma, cieszę się, mam przez chwileczkę zadowolenie. Nie. To ma być proces, który będzie dalej skutkował efektami. Efektami dla nas i dla nas. Takim małym eksperymentem odrzucenia tych nawykowych zachowań jest dla osób praworęcznych zastosowanie w danej czynności powtarzającej się lewej ręki na przykład i odwrotnie, dla leworęcznych prawą. To jest też takie właśnie świadome kierowanie, sterowanie i świadome życie tu i teraz. Sięgam po coś prawą ręką i to jest norma, do tego jestem przyzwyczajona i tak zawsze robię. Natomiast nakłaniając swoje myśli do myślenia, postanawiam, że tym razem sięgnę po to coś, czy zrobię tą czynność lewą ręką. Otóż, proszę Państwa, polecam taką pozycję czytelniczą, Mini nawyki, droga do sukcesu, małymi krokami do sukcesu. Nam w tej chwili nie chodzi o sukces, chociaż Docelowym oczywiście punktem jest jakiś tam sukces życiowy, natomiast w tym momencie można to wszystko robić małymi kroczkami, właśnie wyrobić w sobie nowe nawyki, nałożyć na te stare i wtedy mamy gwarancję, że wykonujemy jakąś czynność w mózgu, że myślimy, że robimy to świadomie, czyli nowy nawyk na stary. Zacznijmy od tego i od dostrzegania dobra otoczenia. Taki mały sposób na rozluźnienie mięśni, rozładowanie myśli, odrzucić je, odpuścić i po prostu kilka tanecznych takich dla siebie kroków, dla zadowolenia i radości życia. Polecam. I na koniec dla osób wytrwałych, które dotarły do tego miejsca w filmie, ciekawostka żywieniowa. Otóż żucie goździków. Goździki są naturalnym antyoksydantem. Wspaniale działają na organizm, likwidują wolne rodniki, mają działanie przeciwnowotworowe, przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe. No i szczególnie też dla osób, które na przykład cierpią na bóle gardła bądź nieświeży oddech, zabijają po prostu to, co nieładnie pachnie i nawet regenerują. Dziękuję, polecam.